Witam Was serdecznie ponownie na moim kanale. Dzisiaj spotykamy się w tutorialu paznokciowym. Jak widać na załączonym obrazku przygotowałam dla Was niezwykle wiosenny, soczysty manicure. Użyłam oczywiście lakierów hybrydowych marki Provocater oraz najnowszego pyłku efektu syrenki Multicolor Stardust. Mam nadzieję, że taka wiosenna propozycja przypadnie Wam do gustu i jeżeli chcecie zobaczyć, jak zrobiłam te pazury, szpony kitulca, to zapraszam do oglądania dalej. Moje paznokcie są już przygotowane i przemywam je, odtłuszczam je cleanerem. I ku przypomnieniu, moje paznokcie są pokryte akrylem i jak widać na dzień dzisiejszy są też przedłużone, niestety na wiosnę mi się połamały. I zaczynam od nałożenia bazy na paznokieć. To jest baza typu hard z witaminami. Ona na pewno lepiej będzie funkcjonować na paznokciach naturalnych, ponieważ ma tam witaminy. Na akryl raczej wątpię, żeby to działało, ale tak czy inaczej dokładam sobie tą warstwę, aby paznokcie były mocniejsze. Oczywiście to utwardzam i jedziemy dalej. W tutorialu pokazuję Wam lewą rękę, na prawej nie ma większej jakiejś różnicy. I na serdecznym paznokciu od lewej ręki nakładam bardzo jasny, półtransparentny, cielisty kolor, jedną warstwę i utwardzam. Na resztę, czyli pozostałe cztery paznokcie, nakładam miętowy kolor, to jest mięta, mięta, taki 100% mięta, jak szukamy tego na lato, to jest coś pięknego. Nakładam jedną warstwę i utwardzam. Następnie powracam do serdecznego paznokcia i nakładam mocno brokatowy, typowo, to jest w ogóle sam brokat, lakier, który jest złoty. To jest mistrzostwo dla srok po prostu. I oczywiście nakładam jedną warstwę, dokładam drugą warstwę mięty i całość utwardzam. Łącznie na wszystkich paznokciach będę mieć 3 warstwy mięty oraz na tym serdecznym jest cielisty i dwie warstwy brokatu, ale wszędzie są 3 warstwy. Dzisiaj używam efektu syrenki, to jest Diamond Stardust i ona bardzo ładnie opalizuje na wielokolorowo i dosłownie taki, jak to piszą Stardust, to jest dokładnie to, jak się spojrzymy, to jest coś pięknego. Nie wiem, ile razy ja w tym tutorialu powiem, to jest coś pięknego, no ale jak się błyszczy, no to jest coś pięknego. No i biorę ten pyłek, nakładam lekko na palec i po prostu wklepuję, przylepiam na utwardzoną hybrytę, która nie jest przemyta cleanerem. Pamiętajmy o tym, musi być lepka warstwa i wklepuję ją u nasady paznokcia najmocniej, w największym stężeniu i później, jak zostaje mi już mniej na opuszku palca tego pyłku, to wklepuję na środek, a końcówkę zostawiam Samą miętową, bez pyłku. Jak pyłek jest już wszędzie wklepany, to bardzo delikatnie omiatam paznokcie jakimś pędzelkiem czy miotełką, cokolwiek macie, ale tak, żeby nie najechać na końcówki, bo inaczej ten pyłek Wam się rozniesie i przyklei na końcówkach. No i oczywiście paznokcie trzeba dokończyć, czyli nakładam top na wierzch, utwardzam i łącznie nakładam tego topu dwie warstwy, czyli raz nakładam, utwardzam, drugi raz nakładam, utwardzam i na sam koniec przemywam cleanerem. I tyle. Bardzo łatwe paznokcie do wykonania, a bardzo efektowne, mega, mega błyszczące i właśnie takie mam wrażenie przywołujące wiosnę, nawet lato, więc mam nadzieję, że jak wyjdę z nimi na ulicę, to trochę słońca się pokaże. Mam nadzieję, że tutorial przypadł Wam do gustu. Jak zwykle zostawcie mi lajka, jeżeli Wam się podobało i piszcie w komentarzach na dole, jaki jest Wasz pomysł na kolejne szpony kitulca. Może mnie zainspirujecie, bo na pewno na tych się nie skończy. Dziękuję za oglądanie i na razie.